Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kariera dookoła świata panem Alexinio. No i przed nami nasze nowe wyzwanie, które podjęliśmy pod koniec ostatniego odcinka, czyli objęcie Young Boys Berno. Mamy 20 maja, jeszcze roku 2023, jeszcze chwilę po tym, jak objęliśmy Young Boys, no bo jest jedna sprawa do załatwienia, którą musimy razem wspólnie tutaj zrobić. Mianowicie kontrakty zawodników. No, w większości tutaj się kończą te kontrakty za 2 miesiące, no i musimy zdecydować już teraz, kto z nami zostanie, a kto od nas odejdzie. Nie będziemy tu robić takich pułapek, że przedłużymy i sprzedamy, tylko po prostu ktoś, kto się nie nadaje, nie zostanie. No i tutaj zaczynamy od Suliemaniego i Suliemani kończy karierę, czyli idealnie się składa. Mohamed Ali Kamara, jego bym widział jeszcze tutaj w Bernie. Zobaczmy też, jak wyglądają wypłaty. Największa jest 22 tysiące i to jest Aebischer. Także ok, możemy tutaj trochę proponować. Kamara też jest kapitanem, także no tutaj wypada jednak chyba przedłużenie. Ale no, wszystko ma swoje progi. 14 tysięcy, czyli po prostu taka sama wypłata. Przedłużamy ją o 2 miechy. O 2 lata, przepraszam. A tutaj mamy Maseirasa. No i Maseiras też odejdzie, nie przedłużymy mu kontraktu. 69 oceny ogólnej, 27 lat, słabo. Wilfred Kanga, 70 oceny ogólnej, 25 lat. Wydaje mi się, że też nie zostaniesz. Joel Monteiro, 23 lata, 58 oceny ogólnej, dramat. Matusz Bero. Tutaj przedłużymy kontrakt Słowakowi. Także tylko mu tu damy wytyczne. Dwuletni kontrakt, super, 13,5 tysiąca będziesz zarabiał. Serdar Aziz, 32-letni Turek, 74 oceny ogólnej. Wydaje mi się, że Turek może z nami zostać, będzie dobrym rezerwowym, bo wiadomo, no ma te 32 lata, doświadczenie może wnieść do zespołu, ale on nie chce przedłużyć kontraktu, tylko chce podwyżkę dostać. Rotacyjny byś był, on chce być ważny. No dobra, może być ważny. Dwuletni, no to roczny. Roczny będzie idealny, może skończysz karierę, będziemy mieli cię z głowy, bez klauzuli odstępnego. 4 miliony spoko. Jak ktoś tyle da, to ja jestem zadowolony. I myślę, że tutaj kontrakt na poziomie 13, oj nie 1300, tylko 13 tysięcy i 300 euro. Troszkę zjedziesz. Super. Także Aziz zostaje z nami na kolejny rok. Doświadczenie przede wszystkim tutaj może wprowadzić do zespołu. Siebaczeu, nie wiem totalnie, jak to się czyta. Jest to Amerykanin, ale podejrzewam, że gdzieś z Afryki on musi być. No bo takie nazwisko mało amerykańskie. No ale dobrze, przedłużmy mu kontrakt, bo jest to jeden z lepszych zawodników w zespole.
No i gdzieś tutaj 18,5, super dwuletnie przedłużenie. Fabian Rieder, tak samo przedłużenie 21-letniego Szwajcara jest niemalże pewne. Po prostu no chłopak jeszcze się gdzieś tam może rozwinąć. Trzyletni kontrakt. Favre nie kończy kariery, 36-letni bramkarz, no ale no my mu nie damy tego przedłużenia. Gotoku Sakai, tutaj też nie damy tego przedłużenia. 32-letni Japończyk, 70 oceny ogólnej słabo, ale Felix Mambimbi 72 oceny ogólnej, 22 lata, jak najbardziej na przedłużenie sobie chyba gdzieś zasłużył. Także jeszcze z klauzulą odstępnego, no dobra, niech będzie ta klauzula. Dwuletnie przedłużenie, także mamy tutaj sprawę załatwioną. No i praktycznie zostaje nam tylko czekać do momentu, aż będziemy podczas okna transferowego. Jeszcze tutaj parę wiadomości, nagroda za turniej, za Ligę Szwajcarską. Kamara, bierzmy się razem do pracy. Taktyki na razie nie będziemy zmieniać, będziemy grać 4-4-2, tak jak tutaj jest, ponieważ no Musa i Siebatechou, jak ty masz na imię, chłopaku? Jordan chyba, nie? No to mówmy Jordan. Jordan i Musa niech grają w ataku, na rezerwie jeszcze jest Elia, który może również być prawym pomocnikiem. Juk na lewej pomocy, w środku pola Bero i Aebischer, także tu gdzieś to fajnie może wyglądać. Środek obrony Kamara oraz Cejsiger, lewa obrona Lefort i prawa Kalulu. Gdzieś wydaje mi się, że najbardziej trzeba wzmocnić właśnie tą obronę, szczególnie te boki, no bo Kalulu czy Lefort, no to nie są zawodnicy na takim poziomie, na jakim byśmy chcieli. To nie są zawodnicy poziomu Musy, Jordana, czy Aebischera, czy Fasnachta, gdzie to są jednak zawodnicy wiodący prym w tym zespole. No i cóż, wydaje mi się, że możemy się spotkać już przy rozpoczęciu okna transferowego. Także za chwilę się widzimy. Ok, jesteśmy z powrotem, no i jest przed nami wybór turnieju przedsezonowego. Myślę, że gdzieś możemy się wybrać do Francji albo właśnie do Belgii. Tutaj nawet Włochy są. Finansowo ten turniej wypada też najlepiej, no bo 5 milionów euro i 300 tysięcy, ale też są fajne zespoły gdzieś na naszym dobrym poziomie. Także pojedźmy na ten najdroższy turniej, sprawdźmy się z lepszymi od nas. Tu nic nie edytujemy. Ważne informacje, właśnie zobaczmy, jakie mamy cele przedsezonowe tak naprawdę, czy tam cele na ten sezon po prostu. Zatrzymajmy też się tutaj, zatrzymajmy tą karuzelę. Zobaczmy, kto odszedł od innych klubów za darmo. My też zobaczmy sobie tutaj jeszcze skauta naszego, bo troszkę poszperałem Szwajcarów, ale no wiadomo, no nie każdego jesteśmy w stanie gdzieś kupić.
Ale może jakiegoś uda się przechwycić ciekawego. Jest Fabian Schär. Bardzo bym go chciał widzieć w barwach Young Boys Berno. Jankiewicz gotowy do zmiany pozycji. To jest środkowy pomocnik. On chyba na SPO był, bo też dałem tu zawodnikom wytyczne odnośnie ich rozwoju. Jankiewicz został +2, także mnie to cieszy. Zobaczmy też Akademię, no ale najpierw te cele. O co tutaj wszystkim chodzi? Rozwój młodzieży. Ściągnąć co najmniej dwóch piłkarzy w wieku poniżej 20 lat oraz o potencjale większym niż średnia ocena ogólnej piłkarzy i ściągnąć do szkółki juniorów zawodników grających na każdej pozycji. Po czterech. Czyli po prostu jeden na każdą pozycję. Ekspozycja marki. Wymagamy u siebie 7 czystych kont w meczach u siebie w lidze i ściągnąć do pierwszego zespołu jednego kluczowego piłkarza grającego na pozycji pomocnika lub napastnika. No to jest do zrealizowania na spokojnie, bo będziemy szukać środkowego pomocnika. Ćwierćfinał Champions League. Tutaj chyba sufit komuś na głowę zleciał, ale dobra. Wygrać Ligę Szwajcarską i wygrać Puchar Szwajcarii. Utrzymać wzrost wynagrodzeń piłkarzy poniżej 10% i w ciągu 3 sezonów zwiększyć wartość klubu o 75% poprzez sprzedaż piłkarzy i zdobywanie nagród na turniejach. Wszystko jest do zrealizowania. No najgorzej z tą Ligą Mistrzów. Budżet mamy 16 milionów, także nie najgorszy. Zobaczmy sobie Akademię. Czy mamy kogoś tu ciekawego? Bo ja przyznam, że nie patrzyłem. Teoretycznie jest ten bramkarz. Dajmy mu jakiś plan rozwoju. Niech on się gdzieś tu poprawia. Potem mamy lewego obrońcę. Tylko czy on rzeczywiście jest lewym obrońcą? Chyba jest, ale no z tą obroną byku to trochę słabo. No a reszta bardzo, bardzo blado. No to wyślimy jakiegoś skauta. Nie najgorszy jest ten scout. Do Szwajcarii oczywiście. Na pół roku niech nam kogokolwiek poszuka. Na razie w Akademii nie będziemy ładować, bo musimy troszkę pierwszy zespół wzmocnić. No i też musimy powystawiać zawodników na listę transferową, no bo z kogoś będzie trzeba zrezygnować. Rezygnujemy na pewno z tego 20-letniego bramkarza i rezygnujemy na pewno z tego 20-letniego bramkarza. Lewy obrońca Jordan Lefort również robi wylot z klubu. Środek obrony jest Kamara, Cisiger, Lauper i Aziz, czyli dopóki kogoś nie kupimy, no to musimy sprzedać. Aziz kończy karierę po tym sezonie, to też trzeba mieć na uwadze. Bürgi odchodzi, Kalulu na razie zostaje, Blum na sprzedaż. Niasse zostaje, Biuk zostaje, Aebischer zostaje, Bero zostaje, Rieder.
Albo zostaniesz, albo cię wypożyczymy. Sierra na sprzedaż, Izjakub na sprzedaż, Nico Majer na sprzedaż, Jankiewicz do wypożyczenia, Fasnach zostaje, Candelo zostaje, Musa oczywiście zostaje, Jordan też, Elia też, Mambimbi też z nami zostanie. Także gdzieś takie trochę czyszczenie składu będzie. No ale być musi, tutaj troszkę szrotu się nazbierało przez te dwa sezony w tej Szwajcarii. Tutaj no pocieszmy tych zawodników, że my też ich nie chcemy, tak jak oni nie chcą być w naszym klubie. Także miło mi, że się zgadzamy. Też może kogoś ściągniemy z Górnika, no ale właśnie, no z Górnika poza paroma zawodnikami jak Jovelić czy... No w sumie tak naprawdę tylko Jovelić overallowo gdzieś tu się zgadzał. Jeszcze Sierra dostaje ofertę od Szwecji, także niech tam jedzie. Wracając do Górnika, no Jovelić by fajnie tu spełniał, ale no nie byłby najlepszy i tak. Z obrony no to tylko chyba Wiśnia. Zaraz sobie zobaczymy Górnika. Czy jest ktoś w ogóle sensowny do sprowadzenia, tak? No Lokilo nie grałby. Ten Nigeryjczyk jest ciekawy. Tak samo ten Koreańczyk Hak, no to gdzieś tu na nich bym bardziej patrzył. No Krzysiek Kubica już się raczej aż tak mocno nie rozwinie. Z obrony no to Gryszkiewicz i Wiśnia. I to też tak z przymrużeniem oka. Tego Kazimierczaka możemy obserwować, bo on był gdzieś tam chyba sensowny. Tak samo ten Mikołajczyk. Ale to zobaczymy, jak się rozwiną. Quinteros, no to jest to samo co Wiśnia i Gryszkiewicz. Na bramkę Bielica nie ma sensu, bo szkoda chłopaka, żeby nam siedział na ławce. Także z Górnika, no mamy mierne pole do popisu, jeżeli o to chodzi. No bo to zawodnicy nie są na pewno na pierwszy skład w Young Boys Berno. Też dziękuję tu za propozycję Neugebauera, ale Neugebauer gdzieś jest za słaby po prostu. Sam się tu przeskautował. I może nawet go gdzieś tutaj zaraz znajdziemy, bo on powinien tu być. Zobaczmy sobie jeszcze tych bezklubowiczów. Właśnie, zaraz musimy zobaczyć bezklubowiczów szwajcarskich. No bo może ktoś ciekawy ze Szwajcarii by się nam pokazał. A ja nie powiem, bardzo mi na tym by zależało, bo chciałbym też mieć jak najbardziej szwajcarski zespół się da. To jednak jest miłe, jak się gra tą samą narodowością, w jakiej się prowadzi klub. Górnik był wyjątkiem, no ale na Ekstraklasę trzeba było coś ciekawego wymyślić. Mam nadzieję, że tak jak prowadziliśmy w Górniku, to wszystko to Wam się spodobało. Taki nietypowy kierunek, jakim jest MLS. Dla Ekstraklasy właśnie jest Tomasz Neugebauer. No słabo wygląda mimo wszystko. Jest Brian Okoch. Jego raczej ściągniemy i wypożyczymy, ale to na spokojnie.
Też jakoś 4 liter nie urywa. Tutaj jest paru zawodników na liście życzeń. Ten Lovric mi się podoba z Lugano. Też chciałbym tutaj rywali osłabić troszkę. No, patrzyłem na FC Basel, ale tam nikogo ciekawego niestety już nie ma. Znaczy, może są, ale nie są to zawodnicy, którzy robią takie wow, jak Taulant Xhaka, jak Granit Xhaka, jak Shaqiri, jak Dragowicz kiedyś. No ci zawodnicy byli o niebo lepsi od tych, co są teraz. Czy Valentin Stocker nawet. Tylko gdzie to jest Szwajcaria? O. Także FC Basel, no to już nie jest ten sam poziom, ale to też widać, no bo rzadko grają w tych najlepszych europejskich pucharach i coś w nich robią. Mimo wszystko. A my zobaczmy tutaj tego Eminiego. Jest Remo Freuler bez klubu. Tylko tutaj Wolfsburg się już na niego rzucił. No zobaczymy. No może Remo by chciał wrócić do Szwajcarii. Ja bym go bardzo chętnie przywitał. Także spróbujemy mu jakiś kontrakt tam zarzucić. Barbosa jakiś bez klubu. Właśnie, jeszcze Tranquillo Barnetta przecież był taki jeden z bardziej znanych Szwajcarów. Co tu jeszcze mamy? Suter jakiś, ale on słabo wygląda. I na bramkę chyba nikt znany. Także jest Remo Freuler ze Szwajcarii. No to byłoby bardzo, ale to bardzo ciekawe. Z Niemiec sobie zobaczmy. Mimo wszystko Szwajcaria jest niemieckojęzyczna też, także może ktoś. Bornemann albo Denis Borkowski. W Schalke go chcieliśmy mieć przez pewien moment, ale się nie udało, więc może teraz się uda. Denis Tomala niekoniecznie. Hartmann czy Hauptmann, no to nie. Jakubiak, on jest za słaby. Karwot nie. Klement też nie. To nie są nazwiska, które by gdzieś nas interesowały. Trybul. Trybula już bym prędzej zobaczył. Z Premier League, także zawodnik na pewno co niecoś umie. Erik Durm na prawą obronę, z racji, że mamy braki, czemu nie? Janczkę niekoniecznie. Antony Jung z Werderu Brema nie. Leibold, o, to by był bardzo fajny transfer. Jeszcze darmowy to w ogóle. Tylko też Leibold to nie jest taki zawodnik, który będzie Bóg wie jakim kozakiem. Bardziej takim chwilowym zapchaj dziurą. No bez klubu jest Leno, ale no po Leno nie sięgnę. Poza tym bramkarza mamy dobrego. Także spróbujmy ściągnąć tego Remo Freulera. To byłoby naprawdę coś. To byłoby wydarzenie w Szwajcarii. No ale Remo ma 31 lat. Skończył mu się kontrakt z Atalantą Bergamo. To dlaczego nie ma wrócić do Szwajcarii? Szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie Remo zaczynał. Czy w Basel, czy w Young Boysach, czy gdziekolwiek indziej.
Ale dobrze, no Remo będziesz kluczowy, 3-letni kontrakt. Super. Bez klauzuli odstępnego, super, no ale ile byś chciał zarabiać? 18,5. To jest bardzo dobra kwota, bo i tak nie zarabiasz najwięcej w całym zespole. 19,5, no super, no witamy Remo Freulera na pokładzie w Young Boys Berno, no. Takiego transferu mi się wydaje, że nikt się nie spodziewał. 80 oceny ogólnej masz Remo, także no świetnie się tu wpasowywuje w zespół. Będzie niewątpliwie gwiazdą tego zespołu. Także Bero siada na ławkę, a Rieder może spokojnie iść na wypożyczenia, no bo przy Remo Freulerze no może mieć ciężko z graniem. A ja bym chciał, żeby młody Szwajcar się ogrywał. Także no, zaczynamy wejście do Young Boys Berno z wielkim przytupem. No bo takiej gwiazdy to w tym zespole nie ma. No jest Aebischer, jest Musa, jest Fasnacht, jest Biuk, ale no mimo wszystko Remo Freuler no to jest zawodnik, no, o którym myślę, że większość Europy słyszała, tak? Szczególnie po tym, jak Atalanta robiła niesamowite rzeczy w lidze włoskiej, czy też w Lidze Mistrzów. No my gramy pierwszy sparring z Udinese. Przegrywamy 2-1. Okej, trochę niepokojące to, z racji tego też, że wyszliśmy pierwszym składem. Ale właśnie, zobaczmy, jaka tutaj też jest taktyka w Young Boys Berno. Jest to pressing po utracie piłki, dosyć wysoki. Ja bym tu zrobił wszystko na 50, szybkie konstruowanie akcji i bardziej bezpośrednie podania i nie byłbym aż tak szeroko rozstawiony. Kapitanem Kamara w porządku, rzuty karne dałbym Musie, rzuty rożne chyba niech bierze Aebischer, to tak zdecydowanie. Rzuty wolne, Fasnacht niekoniecznie, rzuty wolne na najwyższym poziomie ma Aebischer. No to niech bierze Aebischer. I może coś z tych rzutów wolnych powpada. Zobaczmy od razu, jak zagramy w drugim spotkaniu z Salernitaną. Jest oferta za Özyakupa z Sheffield United. Także Özyakup, jedź sobie. Kanada odwołuje ofertę prowadzenia swojej reprezentacji. No jak mi przykro. Co my tu jeszcze mamy? Ofertę za Sierro od St. Truiden. Muszę tam iść, mi to nie robi. Dobrze, że w ogóle jest jakieś zainteresowanie tym zawodnikiem. Mamy przeskautowanego Juriego Ribeiro z Legii, ale wygląda bardzo słabo. Znaczy bardzo słabo. No nie wygląda tak, jakby mógł wejść do pierwszego składu u nas i grać. Jordan James z Walii, Sezonienko. No, rozwijaj się, chłopaku, może kiedyś do nas trafisz. Na razie jesteś zbyt słaby. Tutaj zawodnik Fulham. Ciekawie wyglądał. Leroy Fer, no za stary. Tutaj mamy Zabrzan. Jeszcze Rebocho się przeskautował. 74 ceny ogólnej. Chyba Leibold byłby lepszy mimo wszystko. I to chyba by było na tyle. Jesper Källström, no nie.
Jak ktoś tu się przeskautował. Kader Keita. Oj, oj, słabo wyglądasz. To nic specjalnego, Kader. No a my przechodzimy do tego meczu z Salernitaną. Cesiger, a on nie jest wystawiony chyba. A jak Amsterdam go chce? No powiem tak, Ajaxiku, musicie trochę nam dać za niego. Bo na razie to jest nasz podstawowy stoper. Ja tego chciałbym się trzymać, ale zmiany w składzie będą przed tym sparingiem. Niech zagra sobie Aziz Laupert na lewej obronie Bero. Okej, to ciekawe, nawet nie wiedziałem. Zamusy niech zagra Elia. Zabiłka Mambimbi. Mambimbi, przepraszam, ale no tak będę to pewnie przekręcał co jakiś czas. I dobra, spróbujmy tak zagrać. Ojej, zagrałem to, no dobra. Zaraz przejdziemy do symulacji, zobaczymy też, jak tutaj się prezentuje nasz zespół na stadionie. Strzelmy sobie ten rzut karny. Obronił nam bramkarz, mówi się trudno. No dobra. To przechodzimy do tej symulacji. O, do wyniku przejdźmy. Wygrywamy 2-1 Pefok oraz Aebischer. Jak tutaj wyglądał Remo Freuler? 5,7, no słabo. Jak na takie doświadczenie i umiejętności Remo 5,7, Salernitaną, którą no pokonywał regularnie na pewno w barwach Atalanty. Ciekawie. Izaku podchodzi Cesiger, rozmowy spełzły na niczym, a my gramy z Basach Sehirem. Rieder do nas przychodzi, że może wiemy, że trzeba nowego zawodnika. On jest gotowy, Bero tak samo. Spokojnie chłopacy, nie denerwujcie się, kiedyś przyjdzie na wasz czas. A my wygrywamy z Basach Sehirem 3-1, Fasnacht, Pefok oraz Kamara. Że wychodzimy z grupy z 6 punktami, tylko porażka z tym Udinese 2-1. Nagroda za turniej, tutaj Palacios z Basel wzbudza zainteresowanie. Rieder oferta wypożyczenia od Deportivo Alaves, także miło. Niech jedzie do Hiszpanii się rozwijać. A my zobaczmy, czy mamy jakiegoś środkowego obrońcę na liście życzeń. Też oczekuję od Was pomocy, no bo jednak chciałbym się tu dobrze wzmocnić na sezon. No jest ten Scher. No i spróbujmy tego Schera w sumie ściągnąć. Szwajcar z doświadczeniem z Premier League. Na pewno kontrakt będzie zaporowy, ale spróbujmy. 4 miliony dajmy za Schera najpierw Ediemu Howe'owi. 4,250, my się na to zgadzamy. Także miło się negocjuje z Edim Howem. Swoją drogą bardzo dobry trener moim zdaniem. Widać to, co robił z Bournemouth, to co robił, to co robi teraz z Newcastle United, to jest naprawdę świetny przykład, że to jest dobry trener, a mało szanowany, mam wrażenie. Scher, ważny zawodnik, 3-letni kontrakt. W porządku, no ale z tą pensją byś musiał zjechać na poziom 22 tysięcy. Jesteś w stanie to zrobić? Jesteś w stanie to zrobić, ale to bez tych bonusów. No i super. Także witamy Fabiana Schära w zespole. Bardzo doświadczony stoper. No ale takiego doświadczenia mam wrażenie troszkę potrzeba. I mimo wszystko Aziza wystawimy na listę transferową. Mówiłem przed chwilą co innego, ale no niestety sprawy potoczyły się troszkę inaczej. Także Turka sprzedamy, a Schära wstawiamy od razu do składu z Kamarą czy z Laupertem? Nie, tu był ktoś inny jeszcze. Tu był Cesiger z lewą nogą. To niech będzie Cesiger. Kamara na ławeczkę. Kapitanem na obecną chwilę jest Aebischer, czyli mi to pasuje. Mi to pasuje. Także przechodzimy do półfinału Pucharu przedsezonowego z Wenecją. Jeszcze tutaj ofertę transferowe za Kalulu oraz za Riedera wypożyczenie do Montpellier. Powiem tak, tego Kalulu mogę sprzedać, ale dajcie nam troszkę więcej pieniążków i będziemy zadowoleni. Aziz do nas przychodzi z płaczem i jeszcze raporty scoutingowe, ale to sobie już przeglądnę samemu. Może ktoś ciekawy do nas dołączy. Nie mogę Ci zagwarantować gry, Serdar, także przepraszam. Szybka symulacja, debiut Schära. I przegrywamy 3-2, ale Scher z bramką mimo wszystko. No szkoda, że przegrywamy z Wenecją. No i cóż, tą porażką zakończymy sobie ten odcinek. Liczę na Waszą pomoc. Kogo byście tu widzieli w Young Boys Berno? No ściągnęliśmy Schära, ściągnęliśmy Remo Freulera, także bardzo mocne szwajcarskie transfery. No ale pozycji do wzmocnienia nadal są te pozycje, tak? Jest drugi środkowy obrońca, jest prawy obrońca, jest lewy obrońca. Także gdzieś tutaj na tych pozycjach musimy się skupić. No i cóż, to jest kariera dookoła świata panem Alexinio, a ja Alexinio, także do usłyszenia. Cześć!